W Grudziądzu odbyło się posiedzenie zarządu Mundurowego Klubu Motorowego Rzeczypospolitej Polskiej. W ramach tego spotkania odbyły się trzecie Mistrzostwa Polski Służb Mundurowych w kręgle.
Jest to posiedzenie Zarządu Głównego Mundurowego Klubu Motorowego Rzeczypospolitej Polskiej, które ma 23 oddziały w Polsce, między innymi jeden z bardziej prężnych klubów to jest region grudziądzki. I w ramach tego posiedzenia odbywają się trzecie Mistrzostwa Polski Służb Mundurowych Rzeczypospolitej Polskiej w bowlingu, czyli w kręgle. Natomiast po raz pierwszy jest to impreza międzynarodowa, ponieważ przyjechali tutaj nasi koledzy z policyjnych klubów z Kijowa i z Połtawy, z Ukrainy.
My cieszymy się, że te zawody są w Grudziądzu. Witamy wszystkich serdecznie, szczególnie gości z Ukrainy, których tutaj bardzo serdecznie chcemy ugościć, żeby im się bardzo podobało. Mamy nadzieję, że też wygrają jakieś nagrody. Duża impreza, bardzo duża impreza i myślę, że już cyklicznie wpisze się tutaj w nasze miasto, co jest też świetną promocją dla Grudziądza, dla całego klubu i myślę, że to będzie wydarzenie, o którym będziemy bardzo długo jeszcze pozytywnie myśleli.
Licznie uczestniczyła w zawodach grupa z Ukrainy.
Z Ukrainy przyjechała drużyna, zespół 20 osób, w tym piątka dzieciaków. Większość osób z Połtawy, to jest piękne miasto w centrum Ukrainy, bardzo zielone, bardzo fajne. Przy okazji zapraszamy wszystkich. I też Kijów, w osobie Włodzimierza Szałeminowa, to jest dowódca kijowski, więc on też dzisiaj zasilił naszą drużynę ukraińską i będą walczyć.
Na koniec odbyło się wręczenie nagród i pucharów najlepszym graczom.